No cześć. Ta seria ma na celu zaprezentowanie, jak portfel akcji budowany latami i cały czas aktywnie rozwijany może służyć jako źródło pokaźnego zysku pasywnego. Przy pomocy dopłat oraz wzrostu cen akcji od 2019 roku portfolio osiągnęło już ponad 800 tysięcy złotych, chociaż nie wszystkie spółki w nim są dywidendowe. Obecnie dążę do tego, żeby otrzymywać dywidendy, czyli swój udział w zysku firmy w każdym miesiącu, tak aby faktycznie zastąpiło to w pewnym momencie dochód z regularnej pracy. Oczywiście cała sprawa nie jest żadną magią i wymaga lat pracy, rozwijania się, oszczędzania i nauki inwestowania, bo to też wcale nie jest takie proste, żeby być skutecznym. Chcę tu przede wszystkim pokazać, że akcje to nie są jakieś wirtualne papierki, a firmy generujące prawdziwą gotówkę. Będę tu opowiadał trochę o spółkach, które wypłaciły dywidendę w danym miesiącu, rozprawiał się z mitami na temat inwestowania i być może uczył Was, jak tłumaczyć takie najbardziej podstawowe sprawy znajomym czy rodzinie, no bo uważam, że każdy dorosły człowiek, który oczywiście jest fizycznie w stanie to zrobić, powinien spróbować zgromadzić i nauczyć się zarządzać 100 tysiącami złotych. To jest kwota, którą przy pewnej dyscyplinie da się odłożyć na przestrzeni lat i to zagwarantuje, że będziesz przygotowany czy przygotowana do funkcjonowania w tym kapitalistycznym systemie inflacyjnym. O tym powiem trochę więcej później. Będę tu też mówił trochę o swoich dywidendowych planach inwestycyjnych. Należy Wam się oczywiście informacja, że inwestowanie dywidendowe nie jest proste i może okazać się dla Was nieoptymalne. Warto na pewno wykorzystać konto emerytalne IKE, aby zoptymalizować tę strategię podatkowo. Mam też serię, w której co miesiąc inwestuję 500 zł i wydaje mi się, że dla początkujących tamte filmy będą najlepsze. Link zostawię w komentarzu i przypomnę, że to nie są rekomendacje inwestycyjne, a wy powinniście czy powinnyście oglądać i czytać różne treści i wybrać strategię w zgodzie z własną osobowością. Wszystko polega na tym, że trochę żeby to zaprezentować, a trochę żeby samemu wreszcie zobaczyć efekty swojej przeszłej pracy, postanowiłem na chwilę wypłacać przelewy dywidendowe, które wpływają na moje konto maklerskie i zamykać je w kopertach. Po czasie chcę sobie zbudować taką pamiątkę i symbol tego, jak dużo da się osiągnąć dzięki konsekwencji. Jeżeli macie ochotę to śledzić i uczyć się inwestowania razem ze mną, to zachęcam do subskrypcji, a nie pogardzę też oczywiście łapką w górę i komentarzem, żeby więcej osób wpadło w moje inwestycyjno-edukacyjne sidła. Zima to raczej czas, kiedy dywidend jest mniej, ale w tym roku grudzień wypadł wyjątkowo dobrze. W pierwszej kopercie jest zaliczka na dywidendę ze spółki Digital Network i w środku mamy 1370 zł. To mój niedawny nabytek, dosyć mała spółka, która posiada takie ekrany reklamowe w ruchliwych miejscach miast i wynajmuje je reklamodawcom. Osoby przejeżdżające obok dworca centralnego w Warszawie wiedzą na pewno, o czym mówię. Spółka od czasu mojego zakupu sporo już urosła, więc nie kierujcie się tym, co ja mam w portfelu. Najpierw trzeba odbębnić swoją porcję nauki.
Jakiś czas temu wrzuciłem film, gdzie pokazuję ten cały proces analizy, który przechodzę. Też umieszczę go w komentarzu. W ogóle te pieniądze po latach wyglądają fajnie i dają satysfakcję, ale musicie wiedzieć, że za tym stały tysiące godzin pracy, żeby mieć ten kapitał i go zainwestować, no i już pewnie tysiące godzin nauki, żeby wiedzieć, jak go zainwestować. Druga koperta zawiera dywidendę od spółki Dom Development, tutaj kolorowy tusz mi się skończył i jest to 460 zł. To też jest prawdopodobnie połowa dywidendy, reszta będzie wypłacona w przyszłym roku. Posiadam 91 akcji spółki Dom Development ze średnią zakupu 133 zł. Szczerze to chciałbym mieć więcej, ale pod wpływem dobrych wyników i wysokich marż deweloperów cena tej spółki dosyć mocno odjechała. Co ciekawe, spółka od 2013 roku płaci rok w rok rosnące dywidendy. Niedawno przerzuciła się na płacenie dywidend w dwóch ratach, dlatego tak dziwnie to wygląda w tej tabelce. Na rynku mieszkaniowym widać oznaki schłodzenia i wydaje się, że popyt przestał dominować nad podażą. Ja nie zamierzam pozbywać się Dom Development i nawet liczę na spadki na tej spółce, bo to jest jeden z moich typów do trzymania najchętniej dekadami. Wydaje mi się, że kluczowe jest to, że spółka działa w dużych miastach, do których napływa coraz więcej ludzi i nie zostaną one pewnie nawet w ogóle dotknięte spadkiem liczby ludności. W każdym razie o następne 5-10 lat jestem w zupełności spokojny. Cena do przychodów tej spółki zachowuje się mocno cyklicznie, a obecnie jest bliżej górnych poziomów, więc po prostu w tym momencie spokojnie sobie czekam i kupuję inne spółki. Trzecia koperta zawiera dywidendę z poturbowanej spółki Orlen, stąd te barwy żałobne i jest to kwota 1110 zł. Nie ukrywam, że to akurat okazała się fatalna inwestycja. Jestem na nominalnym plusie dzięki dywidendom, no ale niestety inwestowanie w podmioty państwowe na dłuższą metę nie jest najlepszą strategią z możliwych. Orlen kupowałem dawno temu, po prostu nie mając wiedzy i starając się kupować podmioty, które na pewno nie zbankrutują. Pod tym względem myślę, że wyszło ok, bo przynajmniej nie straciłem kapitału. Na razie nie myślę o sprzedaży i poczekam na poprawę sentymentu do tej spółki. No tak wygląda inwestowanie na początku, nie mając jakichś konkretnych źródeł wiedzy, ani nie wynosząc takiej wiedzy z domu, musiałem działać trochę po omacku. Teraz już inaczej buduję portfel, ale każdy musi przeżyć jakieś kiepskie inwestycje. To trochę tak jak w sporcie, potrzeba po prostu lat, żeby być w tym dobrym. Jeżeli nie masz na to czasu i ochoty, to inwestowanie oczywiście dalej jest możliwe, ale wybrałbym wtedy strategię pasywną, czyli na przykład ETF plus obligacje i o tym mówię w serii inwestowania 500 zł. Około połowy przyszłego roku podejmę pewnie już decyzję o takiej większej przebudowie tego portfela i wtedy dokładnie też omówię, co w nim było i co zmieniłem, no bo to będzie dosyć ciekawe. Kolejna koperta jest to zarejestrowana na Cyprze, ale notowana na GPW spółka Asbis, a w kopercie jest 120 dolarów, bo Asbis wypłaca dywidendę właśnie w dolarach. To kolejna na razie raczej mało udana inwestycja, bo Asbis mierzy się z problemami ze zwiększaniem przychodów. To jest dystrybutor urządzeń elektronicznych, w tym sprzętu od Apple. Moja hipoteza zakłada, że Asbis skorzysta na cyfryzacji krajów rozwijających się na terenie których działa Jeżeli w przyszłym roku nie nastąpi jakieś większe ożywienie konsumenckie i spółka nadal będzie raportować kiepską sprzedaż, to chyba już podejmę decyzję o pozbyciu się tej spółki i zamianie na coś innego. Pamiętajcie, że w takim portfelu nieudane inwestycje to normalka, a liczy się wynik całego dobrze zdywersyfikowanego portfela. Po ponad 5 latach wygenerował on 102% stopy zwrotu i trochę ponad 14% średniorocznej stopy zwrotu. Trzeba pamiętać, że ja dywidendy traktuję jako dodatek, a obecnie skupiam się głównie na tym, żeby spółka się rozwijała. 14% średniorocznej stopy zwrotu to wynik naprawdę dobry, jak na kogoś, kto zaczynał totalnie od zera. Ja Wam teraz pokazuję wszystkie swoje inwestycje, włącznie z jakimiś bankrutami czy innymi dziwnymi pomysłami, na które udało mi się wpaść, nie mając żadnej wiedzy. Teraz inwestuję już dużo lepiej i mam nadzieję na utrzymanie tego wyniku. Przy tej wielkości portfela dawałoby to już rocznie więcej niż wynosi roczna średnia krajowa. To dlatego tak warto odkładać i akumulować sobie kapitał, zamiast przez całe życie wydawać wszystko, co zarobimy. Mam nadzieję, że to 14% średniorocznej stopy zwrotu troszkę pokazuje, dlaczego lokaty nigdy nie będą równać się z inwestowaniem na rynku akcji, chociaż akurat obecnie te promocyjne oferty nie są takie złe. Powiem o tym za chwilę. Została nam ostatnia koperta od amerykańskiego funduszu nieruchomości, który wypłaca tę dywidendę w każdym miesiącu i są to $3 od Agree Realty Corporation. Nie będę się tutaj bardzo rozwodził, bo kilka dni temu nagrałem odcinek o REITach, czyli właśnie o tych funduszach, więc po prostu zachęcam do obejrzenia. Do zakupu spółek, REITów czy ETF-ów korzystam z konta maklerskiego w XTB. To jest partner czy też sponsor tego kanału, ale jak zwykle współpracujemy tylko i wyłącznie dlatego, że ta oferta jest atrakcyjna i za zakupy nie zapłacimy prowizji do kwoty 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu. W XTB jest też dostępne konto IKE, które idealnie nadaje się do inwestowania pasywnego w ETF-y czy właśnie dywidendowego, szczególnie w polskie spółki. W ogóle ta oferta zero prowizji plus brak podatku na koncie IKE sprawia, że to chyba właściwie pierwsze w historii konto, gdzie autentycznie nie poniesiemy żadnych opłat za inwestowanie. No i ja sam swoje IKE wykorzystuję właśnie do polskich spółek dywidendowych, ale no nie polecam na start. Najpierw odróbcie lekcję. Link do XTB jest w opisie i komentarzu. Wielkie dzięki za każdą formę wsparcia. W tym roku dostałem łącznie 30 tysięcy złotych netto z dywidend, a więc moje karkołomne założenie z początków drogi inwestycyjnej, żeby zwiększać te wpływy o 50% rok do roku, udaje się w miarę realizować, ale wymagało to skupienia się tylko i wyłącznie na pracy i zarabianiu. Kontynuacja tego trendu oznaczałaby, że w przyszłym roku musiałbym dostać 45 tysięcy złotych netto. Kiedy w obecnym roku zaczął się sezon dywidendowy, to swojego kapitału w portfelu miałem 365 tysięcy, w sensie takich pieniędzy, które sam dopłaciłem i myślę, że to jest taka sprawiedliwa, uczciwa wartość, do której można porównać te wpływy netto z dywidend, no bo druga połowa roku, którą pokażę w przyszłym roku w tej serii, wyglądała tak, że oprócz wpływów ze swojej bieżącej pracy, no ten YouTube się bardzo rozwinął, więc od drugiej połowy bieżącego roku miałem już naprawdę dużo więcej kapitału, żeby inwestować, a od tego kapitału jakby jeszcze nie zdążyłem dostać dywidend. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Obecnie tak pod kątem przyszłego roku bacznie przyglądam się i zastanawiam nad spółkami takimi jak Grupa Kęty, XTB, Kruk czy Mobruk i mam jeszcze kilka innych na radarze. Wszystkie według mnie mają potencjał do długoterminowego rozwoju, a przy okazji płacą całkiem atrakcyjne dywidendy. To jest jednak taka luźna myśl, no nie traktujcie tego jako rekomendację do kopiowania. Pewnie niedługo nagram o tym dłuższy materiał i ponownie wyjaśnię, dlaczego te spółki wydają mi się całkiem spoko i pewnie gdzieś tam jak będą spadać, to będę je sobie dokupował. Pod ostatnim odcinkiem z kopertami pojawiło się sporo pytań i wątpliwości co do opłacalności mojego inwestowania dywidendowego. Mam nadzieję, że to już trochę wyjaśniłem, no ale były takie komentarze, że jak na taki portfel to malutko tych dywidend, że lepiej to wrzucić na lokatę. Zawsze, kiedy jakiś materiał dociera do osób spoza świata inwestycji, to właśnie takie się pojawiają i trochę się nie dziwię, bo to jest nieintuicyjne. Po pierwsze, dlaczego lokaty są bezpieczną, ale jednak kiepską formą inwestowania w długim terminie? Po drugie, czy nas w ogóle powinno obchodzić to, że dzisiaj inflacja wynosi 5, 10 czy 15%? Po trzecie, dlaczego inwestując pasywnie wybierałbym ETF-y akumulujące, a nie te wypłacające dywidendy, mimo wszystko? Zacznijmy od tematu inflacji, bo według mnie takim bazowym celem w inwestowaniu, szczególnie na początku, powinno być pobijanie tej inflacji, a więc zabezpieczenie wartości pracy, którą wykonałeś czy wykonałaś w przeszłości, tak aby nie stać się ofiarą systemu inflacyjnego, w jakim żyjemy. Nie mówię, że sam system jest zły, bo ma sporo plusów i to takich naprawdę konkretnych, ale tak jak wchodząc do wody musisz znać pewne zasady poruszania się w niej i wyćwiczyć je w praktyce, tak samo funkcjonując w systemie, gdzie pieniądz nieubłaganie traci na wartości, musisz wiedzieć, jak się w nim poruszać. To będzie dosyć proste, ale ciekawe, bo wydaje mi się, że sporo osób nie do końca rozumie, jak działa wskaźnik inflacji i w ogóle inne wskaźniki makroekonomiczne. Na przykład cały czas wydaje mi się, że w takim powszechnym rozumieniu, jeżeli tutaj w kwietniu 2023 roku, kiedy odczyt inflacji wynosił około 14-15%, zapytałbym takiego typowego, spotkanego na ulicy człowieka, czy opłaca się kupić obligacje oprocentowane na poziomie 7% rocznie, to bez zastanowienia odpowiedziałby, że nie, bo jak to przecież inflacja 14%. No i właśnie to nie ma znaczenia, bo to już jest przeszłość. Twoje pieniądze już straciły na wartości, a ty nie mogąc nic zrobić, chyba że potrafisz cofać czas, powinieneś czy powinnaś skupić się tylko i wyłącznie na przyszłości. Okazuje się, że te 7% obligacje okazałyby się naprawdę niezłym pomysłem, bo wtedy prognozy NBP faktycznie zapowiadały mocne schłodzenie wskaźnika inflacji. W kwietniu 2024, czyli rok później, inflacja wyniosła 2,4%, co oznacza, że w ciągu roku, w porównaniu do kwietnia 2023, ceny wzrosły średnio o 2,4%.
Nasze obligacje wygenerowały więc realny zysk. Inaczej sprawa się miała oczywiście rok wcześniej, bo w okresie od kwietnia 2022 do kwietnia 2023 ceny wzrosły faktycznie o 14,7%. Podsumowując, zakładając lokatę na rok lub podejmując jakąkolwiek inną inwestycję, powinieneś zestawić jej zwrot z prognozowanym, a nie teraźniejszym wskaźnikiem inflacji. Podjęcie decyzji o inwestowaniu w 2019 roku było więc nieświadomie, ale chyba do tej pory najlepszą decyzją w życiu, bo ta decyzja pozwoliła mi przejść suchą stopą przez okres bardzo wysokiej inflacji. Nie zapominajmy, że ona działa jak procent składany, to znaczy jeżeli przez następny rok inflacja wyniesie 5%, to kolejny rok nie będzie liczył się znowu od bazowych 100 punktów, tylko już od tych 105. W taki sposób skumulowana inflacja od 2019 roku wyniosła aż 44%, a tu widzicie, jak poradził sobie mój portfel polskich akcji głównie w zestawieniu z tą inflacją. To stąd bierze się ta pogłębiająca z każdym rokiem różnica między bogatszą i biedniejszą częścią społeczeństwa. Ta bogatsza ma aktywa jak akcje, nieruchomości, obligacje czy złoto, które albo zabezpieczają, albo wręcz wyprzedzają inflację. Historycznie najlepiej radziły sobie z tym akcje i nieruchomości. Biedniejsi ludzie zwykle wydają pieniądze często z przymusu, tylko na życie, no i nie mają możliwości po prostu czy wiedzy, czy okazji, aby nabyć aktywa, które zyskują na wartości w czasie. To też nie zawsze jest ich wina. Jeżeli chodzi o lokaty, które obecnie komentujący czasami podają jako bardziej atrakcyjną od rozsądnego inwestowania na rynku finansowym formę lokowania kapitału, no to spójrzmy na fakty. Poprosiłem ChatGPT, żeby wyszukał najlepsze oferty lokat z danego roku. To zwykle były te, wiecie, oferty na 3 miesiące, co do których trzeba było spełnić dodatkowe warunki, więc tam dochodziłoby do żonglowania tym kapitałem i sprzedawanie swoich danych. No i tak, 2022 rok, maksymalnie 3% na lokacie. Inflacja w grudniu 2020 wyniosła 2,3%, więc jakbyśmy się uparli, to po zapłaceniu podatku wychodzimy mniej więcej na zero. 2021 lokaty płaciły maksymalnie 2% po spełnieniu promocyjnych warunków, a inflacja w grudniu 2021 to już 8,6%, co oznacza bardzo szybką erozję kapitału. 2022 podwyżki stóp procentowych i najlepsze lokaty płacą 8%, ale za to inflacja w grudniu sięga 16,6%. Kolejny cios w nasze oszczędności. 2023 dalej możemy znaleźć promocyjne lokaty na 8%, a inflacja w grudniu wyniosła 6,2%. Całkiem podobnie jak 2023 skończy się 2024 rok. Skumulowany zysk z tych promocyjnych lokat to około 32%.
a skumulowana inflacja wynosiła około 45%. Inwestując początkowo 100 zł, straciłbyś realnie około 9 zł, a w sumie to nawet nie uwzględniłem tu podatku Belki, więc jeszcze więcej. Lokaty w dłuższym terminie po prostu przegrywają z inflacją i to, że teraz jest okienko, które faktycznie przy zakładaniu promocyjnych lokat pozwoli zarobić w perspektywie roku realnie, no to nie znaczy, że zawsze tak będzie. Zupełnie nietrafione jest więc rozumowanie, że lepiej zrobiłbym kupując za wszystko, co mam lokatę. Trochę to wszystko skomplikowane, no bo trzeba nauczyć się myśleć tak długoterminowo i przyzwyczaić się, że obecne odczyty makroekonomiczne to już przeszłość. Jeżeli chodzi o inwestowanie dywidendowe poprzez ETF-y, to chyba w większości przypadków odpuściłbym sobie i wybrał te akumulujące. Chyba że ktoś ma tak dużo kapitału, że kupując ETF na akcje z całego świata, dystrybuujący dywidendy, mógłby się już po prostu z tego utrzymać, ale mówimy tutaj raczej o milionach złotych. Musicie wiedzieć, że ETF-y dystrybuujące zwykle działają tak, że mają w sobie te dziesiątki czy setki spółek, te firmy płacą dywidendy, od których w zależności od kraju pochodzenia pobierany jest podatek od zysków kapitałowych. Dywidendy gromadzą się na koncie funduszu i ten w wersji dystrybuującej wypłaca nam co jakiś czas te pieniądze, a my znowu musimy zapłacić od tego 19% podatek od zysków kapitałowych w Polsce. To podwójne opodatkowanie dywidend to w ogóle już psuje według mnie całą zabawę, chociaż tego drugiego podatku można uniknąć, inwestując przez konta IKE i IKZE. ETF akumulujący za to nie wypłaca zysku, a gromadzi pieniądze na koncie i w pewnym momencie dokupuje za nie kolejne akcje, co zwiększa wartość każdej jednostki naszego ETF-a. To po prostu okazuje się bardziej optymalne podatkowo. Wykorzystujcie proszę tę wiedzę czy jakieś moje przenośnie i metafory do edukowania ludzi wokół siebie. Pamiętajcie, że to też nie jest takie piękne, jak może się na pierwszy rzut oka w tych materiałach wydawać i nawet kupno obligacji skarbowych i ETF-u może wymagać przetrwania głębokich i długich spadków na tym ETF-ie, bo obligacje detaliczne nie spadną nominalnie. A decyzja o rozpoczęciu inwestowania to decyzja o wieloletniej przygodzie. Koniecznie podzielcie się swoimi przemyśleniami i pytaniami. Staram się w miarę możliwości odpowiadać i proszę bardziej doświadczonych widzów, żeby czasami odpowiadali tak spokojnie i rzeczowo tym, którzy dopiero zaczynają, nawet jeżeli te pytania wydają się głupie, no bo każdy ma prawo zaczynać. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału do końca i do usłyszenia już niebawem. Cześć.